Siema, tu znów FotoFakty. Dziś odczarujemy wielką cyfrologię Nikona. Co oznaczają te wszystkie numerki? Czym różni się D3500 od D750? A gdzie w tym wszystkim stoi legendarny D700? Zostań do końca, bo po tej rolce będziesz rozumiał Nikona lepiej niż niejeden sprzedawca w sklepie. Tu lecimy całość, którą masz wyżej. Jeśli chcesz więcej takich analiz, zostaw follow i serducho. Seria czterocyfrowa D3000, D3100, D3200, D3400, D3500. Najbardziej amatorskie, bardzo lekkie, proste menu, idealne dla początkujących. Podstawowe funkcje: brak śrubokręta w body. Tylko obiektywy AFS będą ostrzyć automatycznie D50X, D5000, D5100, D5200, D5300, D5500, D5600. Poziom wyżej lepszy AF, więcej punktów ostrości, często ruchomy ekran, nadal brak śrubokręta, ale ogólnie bardzo uniwersalne aparaty dla amatora i półamatora, na przykład D5600, często polecany jako najlepszy Nikon na start D700, D7000, D7100, D7200, D7500, wyższa półka, APS-C, solidne body, często magnezowe elementy. Śrubokręt można ostrzyć też starszymi obiektywami bez własnego silnika, bardziej rozbudowany AF. Dwa sloty na karty, oprócz D7500, D7200. Do dziś świetny na start, dla ambitniejszego amatora seria trzycyfrowa. D100, D200, D300, D500, D100, D200, D300, D300, S, starsza profesjonalna seria. APS-C, mocne body, uszczelnienia, szybkie serie zdjęć. D300 długo był topem. APS-C D500, top APS-C. Nikona do dziś rewelacyjny. AF, bardzo szybka seria zdjęć. Świetna ergonomia, idealny do sportu, dzikiej przyrody, ptaków. Nikon D700, pełna klatka. To pełna klatka, FX. Można powiedzieć, że to mini, mini D3. Korzysta z bardzo podobnego sensora jak flagowy D3, bez wbudowanego gripa, lżejszy, bardziej poręczny. Świetna ergonomia, uszczelnienia. Do dziś kochany przez wielu fotografów za plastykę obrazu i kolory. Brak filmowania, jak na swoje czasy nie był to jeszcze must have. Dla kogo? Świetny dla fotografów portretowych, reportażowych, studyjnych, którzy chcą taniej wejść w świat pełnej klatki Nikona z epoki DSLR. Nikon D600, D610, pełna klatka, tańsze pełnoklatkowe modele. D610 poprawił wpadki D600, problemy z kurzem na matrycy. Świetny stosunek cena-jakość na rynku używek. Dla amatora, który chce wejść w FX tanio, Nikon D800, D810, D850, pełna klatka Hi-Res, D800, pierwsza pełna klatka Nikona z matrycą powyżej 30 megapikseli. D810, poprawiona wersja z lepszym AF i dynamiką D850, jeden z najlepszych Nikonów w ogóle, nadal mega popularny wśród zawodowców. Duża matryca, piękna plastyka, ogromne pliki RAW. Dla kogo? Portrety, krajobraz, komercyjne sesje, produktowe zdjęcia, śluby. Nikon D750, pełna klatka. Jeden z najpopularniejszych modeli Nikona FX ever. Świetna jakość za cenę. Bardzo dobry AF. Matryca 24 megapikseli. Świetny wybór dla fotografów ślubnych i portretowych. Seria dwucyfrowa D40, D50, D60, D70, D80, D90 stare. Starsze generacje amatorsko-półprofesjonalnych DSLR D90 swego czasu, bardzo udany model, pierwszy DSLR Nikona z filmowaniem seria jednocyfrowa D1, D2, D3, D4, D5, D6, pełna klatka, pełen profesjonalizm, topowa seria reporterska, sportowa, ogromne korpusy, wbudowany grip, do pracy w ekstremalnych warunkach D6. Ostatnia lustrzanka flagowa Nikona 2020, drugi bezlusterkowce Nikon, seria Z, seria Z APS-C, Z30, Z50, ZFC, kompaktowe, dla amatorów i vlogerów. Z50, bardzo dobry stosunek. Cena, jakość seria Z pełna klatka, Z5, Z6, Z6 drugie, Z7, Z7 drugie, Z8, Z9, Z5, budżetowa pełna klatka, Z6 do fotografii i filmu, Z7 większa rozdzielczość, Z8, Z9, totalny top, bezlusterkowe flagowce. Na co zwracać uwagę w numerkach Nikona? Im wyższa pierwsza cyfra, tym bardziej amatorski model w serii D I X I X. W serii DXX i DX im wyżej, tym mocniejszy półprofesjonalny, profesjonalny segment. Seria Z całkowicie zastępuje lustrzanki Nikona, nowy bagnet Z, D3000, dla totalnie początkujących D5000, dla półamatora D7000, D500, dla zaawansowanego amatora półpro i pro. I